Cześć, ja jestem Sandra, witam Was na kanale Study English Online. Dzisiaj będzie o czytaniu, o tym, jak czytać po angielsku, jak sobie ułatwiać. W tych odcinkach będę podawać Wam pewne wzory, pewne yy, takie zasady, które częściej się powtarzają, bo w angielskim ciężko mówić o czymś, co sprawdza się w stu procentach przypadków, aczkolwiek dzisiaj dwie takie rzeczy Wam pokażę. Dzisiaj będzie o przedrostkach. Przedrostki anty, bio i psy. Ho, w domyśle. Wszystkie słowa związane z psychologią, z psychiatrią i tak dalej. Zaczniemy od przedrostka anty, ponieważ on nie jest taki oczywisty. Nie ma tutaj zasady, która mówiłaby nam w stu procentach, że jeżeli mamy ten przedrostek, który w angielskim piszemy w ten sposób, to będziemy go wypowiadać w jakiś konkretny sposób bez yy, żadnych wątpliwości. Ponieważ tutaj wątpliwości się pojawiają i głównie są one związane z różnicą między British English i American English. I teraz tak, słowa z tym przedrostkiem możemy pisać przez myślnik albo możemy pisać je łącznie. Jeżeli piszemy je przez myślnik w taki sposób, to wówczas będziemy wymawiać w British English anti, natomiast American anti we wszystkich przypadkach. British English anti, American English anti. I na przykład anti-terrorists, anti-abortion, anti-aging, anti-racist. To będzie American English, natomiast w British English będzie to brzmiało następująco. Anti-terrorist, anti-abortion, anti-aging, anti-racist. I tutaj zasada jest prosta. Anti-British, anti-American. Jeżeli chodzi o słowa pisane łącznie, to tutaj nie jest to już takie oczywiste. Dalej działa ta zasada, że anti to jest wersja brytyjska, bo anti w British English się nigdy nie pojawia, natomiast anti może być amerykańska, ale jak zaczniecie sprawdzać wymowy poszczególnych słów, to okaże się, że wiele z nich, takich jak antidote, antipathy, będziemy wymawiać i w jednym, i w drugim, czyli i w British, i w American English, dokładnie tak samo. Będzie anti, ale w przypadku tego słowa już w British mamy anti, a w American mamy anti. Co więcej, Oxford Dictionary podaje nam tylko wymowę anti w obu przypadkach, natomiast Cambridge Dictionary podaje nam anti. Najlepiej zróbcie tak, zapamiętajcie jedną rzecz. Jeżeli używamy tych słów pisanych przez myślnik, to w British English będziemy mówić anti, a w American English będziemy mówić anti. Co do pozostałych słów, Zapamiętajcie, że anti jest zawsze poprawnie, bo będzie to wtedy British English, niekoniecznie American English, ale będzie to poprawnie wypowiedziane słowo w języku angielskim, mówiąc bardzo ogólnie. Jeżeli będziecie chcieli wiedzieć, czy w amerykańskim mówimy w tym przypadku anti, to radzę Wam po prostu skorzystać słowni- ze słownika i to słówko sprawdzić za każdym razem. Także o ile chodzi o te pisane przez myślnik, tutaj możemy mieć pewność, że w British będzie anti, a w American anti. O tyle, jeżeli chodzi o słowa pisane łącznie, tej pewności już mieć nie możemy. Kolejny przedrostek nie pozostawia nam już wątpliwości, jest to przedrostek bio. Jeżeli chodzi o ten przedrostek, nigdy nie powiemy bio. Biochemical, biochemistry, biodegradable, bioethics czy nawet biography. Pamiętajcie, zawsze będzie bio. Jest różnica między British i American. To, co Wam mówiłam teraz, to był American English. Bio, tam mamy O, usta nam się zaokrąglają, kiedy mówimy to O, natomiast w British English będzie O, bioethical, biochemistry i będzie to O. Będzie to tak, to O brzmi tak dla nas trochę snobistycznie. Jak ktoś mówi w taki sposób i używa tych dźwięków, tego właśnie O, to to jest takie dla nas trochę sztuczne. Ale właśnie w e, British English jest jak najbardziej poprawne. I study biochemistry. Ważne, żeby to nie było bio. Bio, bio. Obie formy są poprawne. British, American. Pamiętajcie o tym rozróżnieniu. I ostatni przedrostek, który nie pozostawia nam tutaj żadnego w zasadzie pola do popisu, bo i w British, i w American, i we wszystkich słowach tak naprawdę wymawiamy go tak samo. Psych. Tak. To ma związek ze wszystkimi psycho, psychologiami i innymi rzeczami. Psych zawsze w ten sam sposób. Jeżeli chodzi o C H, będzie o tym osobny odcinek, ale najczęściej w angielskim C H czytamy albo jak K, albo jak cz. W tym przypadku czytamy je jak K. Natomiast P w przypadku tego przedrostka jest nieme. Nigdy nie, mówię, nie powiemy psychology, tylko psychology, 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 psycho, psyche, psychoactive, psychoanalysis, psychiatrist czy psychiatry. Zawsze psych. O albo psyche. Mam nadzieję, że ten odcinek rzucił trochę światła na czytanie po angielsku. Tak jak powiedziałam na początku, będę Wam tutaj pokazywać pewne wzory, które czasem sprawdzają się w stu procentach przypadków, tak jak psych. Natomiast inne, tak jak bio, również się sprawdzają, tyle że wymowa brytyjska różni się od amerykańskiej. Z anti czy też anti, tutaj już sprawa wygląda troszeczkę inaczej, ale też warto zapamiętać. Jeszcze raz Wam przypomnę, jeżeli piszemy przez myślnik, to anti jest British, anti jest American, natomiast w, słow-, w słowach, które piszemy łącznie, zawsze warto sprawdzić. Ode mnie to wszystko na dzisiaj. Link do kursów jest na dole, link do Facebooka jest na dole. Piszcie wiadomości, piszcie komentarze, zostawiajcie Wasze pomysły na filmiki, zostawiajcie Wasze pytania dotyczące angielskiego. Chętnie na nie odpowiem, jeżeli to będą jakieś zagadnienia, których jeszcze dla Was nie omówiłam.
A ja zapraszam Was już na kolejny odcinek niebawem.